Dzień dobry. Dzień dobry. Po śląsku tak bym godem teraz. Dzień dobry. No. Słuchajcie, e, decyzją e, kolektywu, który składa się ze mnie i ze mnie, czyli duży kolektyw, e, postanowiłem, że stworzę nową serię, bo te postkomentum już teraz zaczęło się przeradzać w takie wszystko naroz, a to nie chodzi o wszystko naroz, ino o to, żeby było tak po kolei, ja? Tak godomy na Śląsku. W związku z czym e, będzie... A miałem nie klaskać, przepraszam, Ania. Wiecie co, nie, bo Ania dzisiaj rano mi zwróciła uwagę, że ja klaskam czasami w ręce, uderzam, a ona ma słuchawki, pewnie większość z was też ma i to tak potem boli w uszku troszkę. Cały dzień pewnie tak pi, piszczy coś w uszeczku. No, dobrze, nie klaskam już, Aniu. E, postanowiłem, że stworzę kolejną serię nową. Ona się będzie nazywała Wieczorny Dzień Dobry. I te Wieczorne Dzień Dobry, odcinek numer jeden jest dzisiaj. E, będę ruszał rękami, będę gestykulował. To do tych, co nie lubią. Przykro mi. E, wieczorne Dzień Dobry. Wieczorne Dzień Dobry dlatego, że nagrywam dla was Dzień Dobry wieczorem. <laughs> No, krótko przed pójściem, zauważyłem ostatnio, większość tych moich postkomentów to jest takie nagrywane dla was dzień dobry, a dla mnie to jest nagrywane krótko przed tym, zanim pójdę spać. W związku z czym e, to będzie już taka seria zupełna luźnych pogadanek o, o luźnych rzeczach e, i, i o różnych tak, no, no po prostu takie będzie, takie, prawie że o niczym, aczkolwiek o czymś. No. Kochani, dzisiaj byłem, podpisałem kontrakt i już jestem zakontraktowany w mojej nowej pracy. Eee, niespodzianką było to, że byłem przekonany, że zaczynam w poniedziałek pierwszego lutego. Tak? Dobrze mówię? Pierwszy luty to był? Ale że w, w każdym razie p, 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 poniedziałek przyszły. Mm. A dlaczego to jest dzień dobry? Tak, pierwszy luty. Eee, natomiast się okazało, że nie! Ja zaczynam w czwartek, dwudziestego ósmego. O ósmej czterdzieści pięć mam się stawić, ponieważ będę miał szkolenie. No i w sumie super, bo już naprawdę w domu tak pomału ten. Ja teraz ostatni czas, no bo już teraz już pytali ludzie, o co chodzi z tą twoją pracą, w ogóle już te, nie, no ostatni czas spędzałem już na moim niewykorzystanym urlopie. I siedziałem na tym niewykorzystanym urlopie, informując mojego e, pracodawcę poprzedniego o tym, że w odpowiednim momencie dam mu znać, jeśli coś się zmieni w mojej sytuacji zawodowej, wtedy będziemy mi mógł dać moje papiery i w ogóle, co też zrobili dzisiaj. Fuck this shit, I'm out. No, to było takie moje hasło dzisiaj właśnie na wyjściu z firmy. Fuck this shit, I'm out. Eee, nie, czuję się, czuję się naprawdę, kurczę, naprawdę. Powiem wam, drugi dzień to trwa. Po prostu drugi dzień mam mentalny orgazm polegający na tym, że, że prawie cały czas nie wierzę w to, co się stało.
Że te marzenia faktycznie się spełniają, jak tak człowiek się naprawdę postara, dopchnie to wszystko do końca. No, kurczę, jestem zadowolony, jestem dumny. Dzisiaj w ogóle na tej rozmowie, bo byłem y, podpisać tą umowę o pracę z nowym pracodawcą państwowym. Pani, która ze mną rozmawiała właśnie z, z działu kadr, e, tak widziała, że się tak wiercę i ja jej mówię, że jestem bardzo, bardzo pod, podniecony, znaczy excited, bo jestem podniecony, ale ona mówi, ale czym? Ja mówię, no właśnie tą całą możliwością, która stoi przede mną. Pani się w ogóle bardzo cieszyła, że tak entuzjastycznie podchodzę do sprawy, bo podchodzę naprawdę. Kurczę, to jest to jest jednocześnie wyzwanie i ogromna szansa. No i to, to na takiej zasadzie dałem ci szansę, nie spierdziel tego, nie? To ja dzisiaj miałem... Kole... Nie, powiem wam tak, dzisiaj kolejnego e, gdzieś tam wyczytałem, pod którymś z moich filmów był, mm, był wpis jednego z, z was, jednego z widzów, że ktoś mi tam dał szansę, ale coś tam, że się nie sprawdziłem, nie zmarnowałem, takie po prostu takie lachy. Ja nie, nie odpowiadam już na takie rzeczy, bo, no bo szkoda czasu mi się wydaje. Znaczy nie, absolutnie nie chcę lekceważyć osobę, która to napisała, natomiast no, no co mam napisać, no że no co, dałeś mi szansę i się nie sprawdziłem w twoich oczach i no to nie oglądaj, no. <laughs> Proste. Natomiast laliśmy się z tego ja z, bo Anka wpadła na chwilę tam, ta, ta Ania, ta, z którą założyłem Komitet Obrony Demokracji, uciekając przed arabskim taksówkarzem. No, Ania wpadła na chwilę, więc z Anią, y, że, że tak powiem, opracowaliśmy śmiechoteką temat i, i śmiechoteką również rozwiązaliśmy nasze wątpliwości, szczególnie moje, i doszliśmy do wniosku, że no cóż mogę zrobić? No mogę jedynie wrzucić tam takiego mema typu na przykład, no nie wiem, dałem ci szansę, nie spierdol tego. No już spierdoliłem, także spoko. Ania Grabowska, przepraszam za, za klaskanie, no. Wiem, że tam siódma rano to ci w głowie huczy, pewnie jak masz jeszcze słuchawki takie jak ty mówiłaś, to już w ogóle pewnie tak. <laughs> Ja nie chcę, ja nie chcę dokonać zbrodni na twoich bębenkach, bo potem musisz jeszcze słyszeć, co się do ciebie mówi. No. Nie, ale kochani, wiecie co? Także ten. Mamy, no, mamy, mamy nową serię. Mamy nową serię. Ewidentnie musi być nowa seria, bo to nie może być podciągane ciągle pod, e, pod e, post komentum, bo post komentum, no tak jak słusznie zauważył wczoraj właśnie Sebastian, mój ulubieniec, e, że, że no post komentum było wczorajsze, ale bez komentarzy na temat y, komentarzy. No właśnie, no faktycznie. No więc to musi być oddzielna seria, ewidentnie. Ewidentnie. No, um, co do machania rękami, jak, słuchajcie, naprawdę wam to przeszkadza, że ja tak gestykuluję? Jeżeli tak, to ja proszę, po, ja proszę o wpisy. Ja wezmę to na klatę. Proszę o wpisy. Jeśli komukolwiek z was przeszkadza moja gestykulacja, Przed kamerą, to proszę o wpis. Wpis o treści nie lubię twojej gestykulacji, albo tam precz z gestykulacją, albo zwykłe nie gestykulacji. Ja sobie to zbiorę wtedy i jeżeli faktycznie jest was dziewięćdziesiąt procent moich odbiorców nie lubi mojej gestykulacji, to ja się pokornie dostosuję. Ale jeżeli ma to być jeden procent moich y, odbiorców, którzy nie lubią mojej gestykulacji, to ja się absolutnie nie dostosuję. Zapomnijcie o tym. Wybór należy do was. To jest demokracja. Tu robimy taką prawdziwą demokrację. Taką prawdziwą, taką w stylu szwajcarskim, że każdy może głosować, referendum, tararara. No. Słuchajcie, moja propozycja na wasze śniadanie, e, bo to właśnie tak jak mówię, e, wieczorny dobry wieczór, będzie, dobry wieczorny dzień dobry będzie polegało na tym, że ja będę między innymi wam proponował, dawał propozycję na śniadanie. Dzisiaj jakiś, e, jakiś e, użytkownik, któryś z użytkowników napisał mi, że jestem jak wróż Maciej, ponieważ e, e, właśnie przewidziałem tą jajecznicę z szynką. No więc słuchajcie, jeżeli już wróż, to jestem wróż Michał. Wróż Michał, wróżę z fusów, z rąk i stóp. Jestem w tym dobry. Dobra, wczoraj była jajecznica, yy, czy dzisiaj była jajecznica, czy nie, jak oglądacie to rano, to wczoraj. No dobra, wczoraj była jajecznica z szynką. Co ja wam mogę zaproponować na dzisiejsze śniadanie? Hmm. A próbowaliście kiedyś podsmażać pomidory, podsmażać z tymi pomidorami ananasy i zalać to takim rozbełtanymi czterema jajkami w stylu omleta? Troszkę mąki tam można przypruszyć i zrobić z tego taki omlet. Pomidory, ananas, jajka. Posypać na górę oregano. Można przykryć żółtym serem. O, takie coś. Jak wam się nie chce, to polecam gorąco tosty z nutellą. Jestem przeciwnikiem, co prawda czasami, ale ostatnio mnie napadło na jedzenie tostów z nutellą do, do porannej herbaty, więc się usprawiedliwiam. I też was też usprawiedliwiam. Możecie jeść. Jest dyspensa teraz. Eee, sandwicze, o, te takie, wiecie, mam, są takie te sandwichery, które się opieka. Dwie kromecki chleba, może być tostowy, a najlepiej jak jest tostowy. Serek, serek, w środek szyneczka. Pieczareczki mogą być lekko podsmażone. Zapiekamy i mamy po prostu wypas. Tylko to jest takie grubo kaloryczne danie, więc proszę uważać. No. I chyba tyle. I chyba tyle w tym odcinku. Ja wam w ogóle życzę kolejnego udanego dnia. To już jest środek tygodnia, miśki moje kochane. Bez obrazy za miśki. E, więc środeczek tygodnia. Już pomalutku, pomalutku macie z górki. No właśnie, jutro mam ostatni dzień laby. Ostatni dzień laby. Znaczy dzisiaj mam ostatni wieczór laby, jutro mam ostatni dzień laby. Jutrzejszy wieczór też w ogóle będzie taki bardzo powściągliwy, bo trzeba będzie pójść spać gdzieś koło godziny dziesiątej trzydzieści, najpóźniej o jedenastej, ponieważ ja muszę wstać o szóstej. No, nie, ambitnie chcę wstać o szóstej trzydzieści, żeby, żeby się nie spóźnić na tą ósmą czterdzieści pięć.
Nie mam daleko do tej nowej pracy, bo to jest w centrum, więc to jest jakieś dwanaście minut autobusem, góra. Z, z reguły o, pora, o poranku bez korków to jest dziesięć minut. Więc, yy, więc nie, jest, nie ma tragedii. No ale chcę przybyć trochę wcześniej, żeby wrażenie zrobić i takie tam różne inne rzeczy. No, czuję się podekscytowany. Czuję się podekscytowany. Dobrze, kochani. Ja wam życzę tymczasem bardzo udanego środka tygodnia. Żeby nikt z was mi się nie zgubił we mgle czasem, bo będzie mi, bo będzie mi bardzo przykro i będzie mi brak. E, kocham was wszystkich i uwielbiam. Wy mnie też, to też wiem. E, telepatycznie to wyczuwam. E, gestykulacja jak komuś przeszkadza, to właśnie proszę o wpisy. E, no i takie tam. E, I do zobaczenia jutro. A jutro będzie coś. O, jutro będzie coś, bo jutro właśnie ten ostatni dzień wolnego poświęcę na nadrobienie zaległości. Między innymi na wypowiedzenie się o tym hinduizmie. Tam widziałem, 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 widziałem wpisy domagające się um, buddyzmu. Powiedziałem, dopóki nie będę mieć powodu, żeby się do buddyzmu dopierdolić, to nie zrobię materiału na ten temat. Ta, akurat ta seria jest y, serią dopierdalającą się do. Więc musicie mi znaleźć powód do dopierdolenia się, wtedy się dopierdolę. A jak? A czemu nie? A, no. Dobra, kochani, koniec zabawy. E, życzę wam e, udanego dnia. Ja w tej chwili udam się na spoczynek, zasłużony zresztą. E, I widzimy się jutro. Cieszę się bardzo, że się z wami znowu zobaczę. Bardzo się cieszę. Tymczasem bądźcie zdrowi.